Dziękuję Ci za to, że ona ma serce jak lwica, że jak trzeba, to zaryczy. Drobna jest, ale zaryczy. Nie wiem, czy zaryczysz, czy tak... Jak ty robisz w tym życiu?
Jestem silna.
O, tak czuję. Czuję, że pomimo drobnej postawy to jest jednak wielka siła w tobie drzemie. Ojcze, w imieniu Jezusa, niech ta siła będzie bardzo dobrze ukierunkowywana w jej życiu. Niech ta siła przyciąga do niej sukces, także materialny, w jeszcze większej mierze niż dotychczas. Niech ta kreatywność płynąca przez nią, niech nigdy nie maleje, ale wzrasta. Ja modlę się o kreatywność, modlę się jeszcze o większe pokłady zarządzania finansowego na mocy imienia Jezus. Z czym ty pracujesz?
Jestem
O. A to jest koniec twojej roboty, czy jeszcze chcesz coś poszerzać? Czuję, że to poszerzenie musi przyjść. No, to początek drogi. Ojcze, to początek, a nie koniec. Na mocy imienia Jezus. Niech ta kreatywność, niech nowe pomysły, niech ona idzie za tymi pomysłami, niech się nie boi, niech ona bierze całymi garściami z życia. A ten guzek niech jej nie drażni. Na mocy imienia Jezus. Amen. Okej? <laughs>